Dzień dobry, kurnik. Witamy wszystkich w naszej internetowej telewizji śniadaniowej o kurach i królikach. Dzisiaj chcieliśmy Wam przedstawić naszą klatkę, którą robiliśmy rok temu, czy ponad rok temu. I mamy już z nią pewne doświadczenia. Poznaliśmy jej wady i zalety, które chcę teraz e, przedstawić w tym odcinku, żeby na przyszłość osoby, które będą coś podobnego budowały, żeby można było sobie według własnych potrzeb zmienić, bądź nie zmienić, bądź zrobić według, według naszego sposobu. Jak widać, klatka składa się, czy składała się z dziewięciu równych komór. Jednak komory budowałem w ten sposób, żeby ścianki działowe można było spokojnie, żeby one były zamocowane od wewnątrz i żeby można było je sobie spokojnie wedle potrzeby zamontować bądź wymontować. Tutaj była też ściana działowa i były, było, tak jak mówię, dziewięć równych klatek tej wielkości. Jednak na nasze potrzeby jakby czas zweryfikował to i mm, wyjąłem tutaj te trzy ścianki działowe z tej strony, co zaskutkowało tym, że mamy trzy klatki małe i trzy klatki duże. I mamy to w ten sposób ustawione aktualnie, że z tej strony jest nasze, nazwijmy to, stado podstawowe. Na dole jest nasz samiec i dwie samice. A z tej strony, w tych większych klatkach, mamy młodzież. Króliki, które tutaj się nam wykociły i one tutaj sobie rosną. Plan jest taki, że dwa, żeby dwa razy w roku te samice tutaj dały nam młode. Będzie to w zimę, w sensie gdzieś powiedzmy będziemy je za dwa, trzy, cztery tygodnie może kryć i one urodzą młode w granicach gdzieś tam powiedzmy początku grudnia czy w połowie grudnia. A drugi raz, żeby ich szczególnie nie eksploatować, to tylko dwa razy. Jak wiadomo, króliki mogą, yy, królica może być kotna praktycznie dwa trzy tygodnie zaraz po wykocie, ale ja nie chcę ich tak eksploatować, bo no nie idziemy tutaj na jakąś, nie wiem, wydajność, tylko bardziej zależy mi na jakości. Dlatego chcę, aby te dwie samice, to jest córka tej, i chciałbym, aby one dwa razy w roku nam dały młode, a młode, młodzież z tej strony ma sześć miesięcy, aby urosnąć, po to, aby mogły zwolnić nam te klatki. Robimy to w ten sposób, tak już robiliśmy i to w sumie super działało.
Matka koci się w małej klatce, młode dorastają do około trzech czterech tygodni, aż już same wyjdą z gniazda i będą coraz większe, że, będą, że mają tutaj coraz mniej miejsca. Wtedy przenoszę młodą samicę, matkę z młodymi do dużej klatki. I tutaj jest tak długo samica z młodymi, aż, um, aż po prostu przestanie je karmić. Czyli to jest w granicach siedmiu do ośmiu tygodni. I później rozdzielam e, króliki według płci. Wiadomo, samce osobno, samice osobno. W zależności też, których jest, której płci jest więcej. Tak jak tutaj w tym przypadku mamy na górze dwa samce, trzy samice i trzy samice, czyli w sumie siedem młodych. Teraz tak. Co do klatki, to że komory są podzielne, to jest naprawdę super, bo yy, no jest o wiele więcej miejsca te, ta młodzież, one, jak, one mają teraz w granicach trzy i pół kilo i jest to królik wiedeński, dlatego one urosną powiedzmy maksymalnie do tych pięciu kilo. Ja co prawda ich tak długo nie trzymam, bo uważam, że one już powyżej czterech kilo, to co do nich narasta, to po pierwsze trwa bardzo długo, a po drugie one są po prostu tłuste później. Dlatego, dlatego w granicach cztery, ponad cztery kilo, cztery dwa kilo, no opuszczają klatkę, delikatnie mówiąc. Wielkość komór, wymiary generalnie całej klatki e, opisałem w poprzednim filmie, jak w zeszłym roku, jak, jak prezentowaliśmy, także go podlinkuję pod spodem. Także można sobie, e, można sobie to tam gdzieś podejrzeć. E, ale klatki są, jak z głowy pamiętam, w granicach osiemdziesiąt na siedemdziesiąt centymetrów. Mówię tutaj o tej takiej pojedynczej komorze. Te tutaj wiadomo, one są głębokie na osiemdziesiąt, szerokie na w granicach metr trzydzieści, metr czterdzieści. One nie są do centymetra równe, to nie jest tutaj stolarnia, ale według moich potrzeb tak to, tak to zrobiliśmy. I mm, myślę, że dla takiego królika, jak to jest rasa średnia, czyli yy, królik wiedeński szary, no powiedzmy tej wielkości są też nowozelandzkie, termonckie, kalifornijskie, no to myślę, że to jest takie minimum, to, to co przynajmniej tyle powinny mieć. Co <clears throat> zrobiłem na plus, to jest tutaj, jak widać, nad królikiem jest dużo więcej miejsca. Klatki często są gdzieś tam w granicach czterdziestu do czterdziestu pięciu centymetrów. Ja zrobiłem wyższe, no jednak, żeby ten królik miał, nie musiał chodzić jakiś zgarbiony, że tak powiem, żeby czuł się w miarę komfortowo. Co e, udało się jakby według mojego pomysłu prototyp zrobić, to mm, podłoga w klatkach jest, ma spad.
Nie mam akurat poziomicy, ale sobie tutaj postawiłem na szybko laser i wygląda to w ten sposób, że na początku klatki, no tutaj nam pokazuje dziewięć centymetrów, a na końcu klatki, czyli osiemdziesiąt centymetrów dalej, jest dwanaście centymetrów. To robi nam na osiemdziesięciu centymetrach trzy centymetry spadu i działa to w ten sposób, że z tyłu zbiera się praktycznie cała wilgoć od królików, a tutaj z przodu klatki podłoga jest praktycznie sucha. I one tutaj nie miały sprzątane, myślę, że gdzieś z półtorej tygodnia, a tutaj cały przód jest zupełnie suchy. Wilgoć jest praktycznie... O, tutaj się zaczyna dopiero wilgoć, a to jest no gdzieś trzy czwarte długości klatki. Dlatego jak na przykład latem króliki, królikom było bardzo ciepło, to one wręcz sobie odgarniały tą słomę tutaj z przodu do tyłu i leżały sobie na gołej podłodze i w ten sposób mogły się lepiej schłodzić. Na ko-, z tyłu klatki, to za chwilę pokażę, na, między podłogą a tylną ścianą jest zostawiona szczelina, gdzie ten mocz, czy ta cała wilgoć może odpływać i to też zdało egzamin. Tak samo jak wywalam tutaj od nich, gdzieś sprzątam, wyrzucam ten gnój, no to gnój jest w większości suchy, wiadomo, tego mokrego nie ma za dużo, a dzięki czemu króliki są zdrowe i zadowolone, mogą sobie chodzić cały czas po suchej słomie, a nie po swoich odchodach. Zrobiłem też prototyp, który nie wyszedł. Na dolnej klatce na próbę zrobiłem e, ruszta. O, w ten sposób. Pozbijałem takie listewki. Od, odstępy między listewkami tam w granicach to było chyba dwanaście milimetrów. I teoretycznie to wszystko działało, ponieważ odchody spadały na dół, ale praktycznie tak nie do końca. Problem polegał na tym, że na dół poza odchodami spadało też bardzo duża ilość siana, bardzo duża ilość zielonki, którą im przynosiłem. One po prostu jedząc na tych rusztach bez słomy, to wszystko tam wpadało i praktycznie po kilku dniach tam ten cały dół był zapchany. Zdaję sobie sprawę, że jeżeli takie ruszta są na przykład na zewnątrz w klatce, która stoi na nogach na wysokości kilkudziesięciu centymetrów czy metra i to spada po prostu na podłogę, to okej, to zadziała. Ale tutaj był efekt taki, że w ciągu trzech czterech dni siano i zielonka zapchały praktycznie te szczeliny, bo jakby tutaj do podłogi było w granicach W ten sposób to wyglądało i tutaj praktycznie opierało się to na tej belce, na tej, na tej łacie i tutaj mamy w granicach pięciu centymetrów do podłogi. Z tyłu tam wiadomo jest troszeczkę więcej, ale i tak to było w ciągu kilku dni, kilku dni zapchane i efekt był w zasadzie odwrotny od zamierzonego, bo króliki wtedy chodziły dalej po własnych odchodach, miały chodzić też po suchych listewkach, drewnie i no nie sprawdziło się to, dlatego usunąłem z powrotem te, te ruszta i zrobiłem z powrotem ściółkę. W trakcie przeróbki klatki na te ruszta musiałem na dolnej klatce usunąć tą tutaj burtę. Mam tutaj porobione takie burty, deseczki wyciągane, o, które wyciągam w momencie sprzątania klatki, żeby całość sobie tutaj ładnie wygarnąć. Eee, no, to daje swoją, swój egzamin, bo spełnia swoją rolę, ponieważ tutaj przy tych klatkach, gdzie jest ta deska, w momencie otwarcia klatki tutaj nic nie wypada. A na dolnej klatce, gdzie tego już nie mam, to już tutaj widać, że to praktycznie cały czas, cały czas z tej klatki się sypie i cały czas jest tutaj bałagan. Wiadomo, zawsze gdzieś tam troszkę słomy wypadnie, ale w tej dolnej klatce, gdzie nie ma tego, no to, no to wypada tego po prostu dużo. I tutaj też to będę musiał na pewno założyć. Klatka dodatkowo jest wyposażona w kółka, czyli mogę ją odstawić. W zasadzie jest to rzadko przeze mnie używane, ale jeżeli z tyłu klatki chcę posprzątać, no bo tam wiadomo, tam spływa ten cały e, mocz od królików, wysy-, wysypuje się tam słoma, poza tym ja na górze na klatce trzymam siano i słomę, dlatego też tam z tyłu jest no, bardzo brudno. To można spokojnie klatką odjechać i, mm, i z tyłu posprzątać. Zaraz odjeżdżamy. Odjechaliśmy naszą klateczkę. Teraz tutaj można sobie spokojnie posprzątać. Tutaj, tak jak mówiłem wcześniej, są te szczeliny, przez którą wydostaje się wilgoć z klatek. O. I to wszystko sobie kapie tutaj na dół. Teraz to posprzątam. Tutaj mam też taką rynienkę, no ona jest zapchana. Ale sobie to posprzątamy i praktycznie cała wilgoć jest magazynowana tutaj, i, a nie w klatce. Posprzątamy i idziemy dalej. I tak to wygląda po wysprzątaniu. Tutaj te szczeliny są teoretycznie za małe, jednak e, wystarczająco duże, żeby po prostu sama wilgoć, sam, e, same te mokre odchody od królików e, wypływały na zewnątrz. Także mamy posprzątane, posprzątane i podjeżdżam z klatką z powrotem.
Ale silny ty jesteś.
Dodatkowo każda klatka wyposażona jest w poidło i karmidło zasypowe i siano króliki dostają osobno do paśnika. Na podłodze jest ściółka ze słomy. Uważam, że siano powinno być osobno, jest to pożywienie dla królików, a nie ściółka, i ze względów higienicznych powinny, moim zdaniem przynajmniej, jeść z paśnika, a nie z podłogi. Wiadomo, że tutaj mają naskubane, nasypowane i częściowo też zjedzą z podłogi, ale jeżeli można w jakikolwiek sposób zadbać, żeby to pożywienie, żeby to siano było czyste dla tych królików, to, to niech jest w paśniku, niech jest suche, niech jest, niech jest na, na swoim miejscu. I to tyle, <clears throat> jeżeli chodzi o klatkę. Mam nadzieję, że osoby, które budują aktualnie klatkę, bądź budowały, a chcą, chcą swoją zmodernizować, albo ulepszyć, albo będą dopiero budowały, że będą mogły zaczerpnąć ode mnie jakieś podpowiedzi, a, a my działamy z naszymi króliczkami dalej. Na razie.